Dzień na ognisko, wieczór, wieczór na ognisko. Wypalamy stare gałęzie, śmieci. Powoli trzeba się tego pozbywać śmieci. Nie w sensie śmieci, śmieci, tylko starych gałęzi, drewnianych skrzynek nawiezionych, kartonów. Także wszystko wypalamy. Pies, piesy szaleją. O, debile. Ozik. Ozik szaleje. Mordka mu już się wygoiła. Bardzo ładnie, także jest gitara. A my sobie będziemy powoli tu wypalać. Za szybko się robi ciemno. Miałem odkręcać, ale zdążyłem się zakręcić, już się ciemno zrobiło. Co to mi się tutaj palą jakieś patyczaki. Co to jest?